Być może, że część z Was uzna, że temat filmiku jest banalny, bo ja przez minutę czy dwie pokażę Wam, jak odczytywać wartości funkcji trygonometrycznych kątów ostrych. Natomiast dlaczego uważam, że warto to nagrać? Bo o ile, wiecie, tabelka jak tabelka, to jest wydruk z tablic matematycznych, tych oryginalnych na maturę, to moim zdaniem jedna rzecz, nie wiem czy łapie ostrość, ale istotna jest tutaj. Dla sinusa i kosinusa jest jedna wspólna rubryka. Sinus jest alfa, czyli tu mamy kąt alfa, kosinus ma znaczek beta, tak, kąt beta, czyli do bety obowiązuje rubryka tutaj ta. Więc uwaga, tangens ma swoją, więc tangensem problemów nie będzie. I teraz zobaczcie, sinus 38. Szukam 38, znajduję w rubryce sinusem wartość, tutaj tę tu, o jest. I mam. Jest to wartość przybliżona, jeszcze raz zobaczcie, 38 i mam. Teraz kosinus 12 stopni. Teraz zobaczcie, kosinus jest beta, czyli szukam przy beta 12. Znajduję dwunastkę tutaj i odczytuję, zobaczcie, 0 i po przecinku mam 97, 81. Czyli tak naprawdę około 98 setnych. No to jeszcze poszukajmy kosinusa 65. Tutaj mam 65 i czytam 0, 42, 26. Przepraszam za taki niematematyczny język, natomiast tak będzie mi łatwiej. Mam 0, 42, 26 mam. Tangens równa się 41. Tangens i sinus mają normalnie tutaj, gdzie jest alfa, 41 sobie wzięłam. Uwaga, tutaj 0,8693, czyli około 87 setnych. Teraz w drugą stronę. Podałam jakąś przybliżoną wartość tangensa i chcę w przybliżeniu, tak naprawdę chcę oszacować wartość kąta alfa. I teraz zobaczcie, tangens jest 80 setnych, 80. Tangens, zobaczcie. Szukam w rubryce tangensowej. No myślę, że to będzie dobre. No około 39 stopni. Sinus 35 setnych. Szukam w rubryce sinusowej. Około 35 setnych.
A szczerze mówiąc, czy 20, czy 21. Może i 20, może 21. W porządku, mamy. Natomiast ważna rzecz jest tutaj. Kosinus jakiego kąta to 18 setnych około. Oczywiście szukam w rubryce jedynej dla kosinusa, czyli wspólnej z sinusem, 18 setnych. No powiedzmy, że tutaj 0,1736, potem mam 0,19, czyli 0,18 będzie tutaj. I ważna rzecz, czytam z tej strony, zobaczcie, kosinus, czytamy z tej strony, czy to jest około 80 stopni. Czasami na lekcjach pojawia się pytanie, ono w sumie nie jest jakieś błahe i uważam, że lepiej pytać niż nie zapytać, nie wiedzieć. Uwaga, ja tu wzięłam sobie oznaczenie alfa i czasami na lekcji pojawia się pytanie, no ale proszę pani, ale tu jest przecież beta, a pani czyta alfa. Kochani, to jest tylko nazwa tego kąta. Ja mogłam go nazwać beta, gamma, delta, x, y, z, w, p, jakbym sobie chciała. Nazwałam go alfa. Tablice tablicami. Te oznaczenia kierują nas, gdzie mamy odczytywać. Więc jest oznaczenie cosinus beta tylko dlatego, żebyśmy odczytali z tej strony. A sinus jest alfa dlatego, że z tej strony. Musimy rozróżnić te dwie strony, dlatego zostało to nazwane alfą i betą. Nie ma to związku z oznaczeniem moim, tak? Więc uwaga, mogłabym sobie oznaczyć cosinus gamma jest 18 setnych i podałabym, że dobrze, to jest około 18 stopni.
Mama, zobacz. To mami.
Dziękuję. Dobrze. To chyba tyle, co chciałam pokazać.